Upływ czasu to obserwowalne zjawisko, którego istnieniu nie można zaprzeczyć. Wszystko, co fizycznie istnieje, podlega procesowi starzenia się i przemijania. Upływ czasu istnieje od zarania dziejów, a wraz z rozwojem technologii nauczyliśmy się go coraz precyzyjniej określać. Wiemy też, że jest on wektorem skierowanym tylko w jedną stronę. Jakkolwiek fascynująca nie byłaby literatura fantastyczno-naukowa dotycząca podróży w czasie, nie jesteśmy i według obecnego stanu wiedzy naukowej nigdy nie będziemy w stanie cofnąć się do przeszłości. Podróże w przyszłość natomiast teoretycznie są możliwe. Fizycy klasyczni uważali, że upływ czasu to jednostajna wartość niezależna od niczego innego i zawsze pozostająca taką samą w całym wszechświecie. Szczególna teoria względności Alberta Einsteina zmieniła jednak ten pogląd, a to, co do niedawna wydawało się wyrwane z naiwnych scenariuszy sci-fi, stało się obowiązującym paradygmatem naukowym. Upływ czasu bowiem okazał się być całkowicie względny i zależny od obserwatora, czyli zmieniający się w zależności od układu odniesienia. Jak w takim razie przenieść się w przyszłość, czym właściwie jest sam czas i czy tak naprawdę on w ogóle istnieje? Odpowiedzi między innymi na te pytania znajdziecie w tym odcinku, a jeśli się on Wam spodoba, nie zapomnijcie zasubskrybować mojego kanału i zostawić łapki w górę pod filmem. Czas to bardzo skomplikowane zjawisko. Intuicyjnie każdy z nas wie, czym jest, ale spróbujcie zatrzymać ten film i przez chwilę zastanowić się nad jego definicją. Jestem pewien, że większość z Was nie podoła temu zadaniu i nie ma w tym nic dziwnego. Czas wydaje się być pojęciem niedefiniowalnym, ale jednak definicję posiada. Jest to bowiem wielkość fizyczna określająca kolejność zdarzeń oraz odstępy między zdarzeniami zachodzącymi w tym samym miejscu. Upływ czasu zaczyna się wraz z wystąpieniem przyczyny, a kończy wraz ze skutkiem. Pierwszą przyczyną we wszechświecie, której skutki obserwujemy do dziś, był wielki wybuch. I to do jego skutku większość z nas odnosi się, posługując się uniwersalnym pojęciem czasu. Przedtem nie istniało nic, tak więc nie istniał też czas. Po wielkim wybuchu w przestrzeni kosmicznej zaczęły pojawiać się fizyczne obiekty, a tym samym również zachodzące pomiędzy nimi związki przyczynowo-skutkowe. Tym samym pojawił się również czas. Jest to jedyna przekonująca koncepcja powstania czasu, na jaką naukowcy kiedykolwiek wpadli. Tak więc w swoich rozważaniach będę się nią posługiwał. Przyjmując tę koncepcję, musimy też wierzyć, że gdy wszystko we wszechświecie przestanie istnieć, skończy się też czas. Choć jest to całkowicie odwrotne do intuicyjnego podejścia występującego w społecznej świadomości, zgodnie z którym to czas wpływa na istnienie rzeczy, a nie odwrotnie.
W obowiązującej do dzisiaj mechanice relatywistycznej czas uznawany jest za czwartą współrzędną czasoprzestrzeni, a jego upływ może być różny dla różnych obserwatorów. Odpowiedzialny w głównej mierze za tę teorię Albert Einstein stwierdził, że czas w silnym zakrzywieniu czasoprzestrzeni płynie wolniej. Dla obserwatora poruszającego się z prędkością zbliżającą się do prędkości światła lub znajdującego się w pobliżu obiektu o dużej masie, takiego jak na przykład czarna dziura, będzie on płynął wolniej. Nie ma więc uniwersalnego czasu, bo ten w każdym miejscu we wszechświecie płynie inaczej, a nasze zegarki odmierzają jedynie standardy czasu dla naszej planety. Gdybyśmy dysponowali technologią pozwalającą nam na podróże kosmiczne z prędkością zbliżoną do prędkości światła, moglibyśmy przenieść się w przyszłość. W zależności od tego, jak bardzo zbliżylibyśmy się do prędkości światła, podróż w odległe zakątki kosmosu trwałaby dla nas zdecydowanie krócej niż dla obserwatorów pozostających na Ziemi. Powtórzę to wyraźnie, podróż ta nie wydawałaby nam się krótsza niż ziemskim obserwatorom. Ona faktycznie trwałaby krócej dla nas niż dla nich. Zjawisko to nazywa się dylatacją czasu, a opisujący je eksperyment myślowy zwany paradoksem bliźniąt obrazuje to chyba najlepiej. Gdyby jeden z bliźniaków odbył taką podróż, a drugi pozostał na Ziemi, po powrocie ten, który znajdował się w przestrzeni kosmicznej, byłby znacznie młodszy. Skoro czas jest wpleciony w strukturę wszechświata, to dlaczego w przeciwieństwie do przestrzeni możemy się w nim poruszać tylko w jednym kierunku? Ustaliliśmy, że przeszłość jest dla nas nieosiągalna. Nie potrafimy i nie będziemy potrafili się w niej fizycznie znaleźć. Jednak wszystko, co robimy, należy do przeszłości. Słowa, które właśnie wypowiadam, nie należą już do teraźniejszości, a te, które zaraz wypowiem, w momencie formowania się w mojej głowie nie są już przyszłością, a teraźniejszością, a więc także już przeszłością. Na którym planie czasowym w takim razie się znajduję? A może po prostu nie istnieją żadne plany czasowe, bo czas w naszym rozumieniu tak naprawdę nie istnieje. Nauczyliśmy się wyobrażać sobie czas jako linię prostą, na której rzeczy, które się wydarzyły i rzeczy, które dopiero się wydarzą, oddzielone są wyraźnym punktem lub nawet odcinkiem symbolizującym moment, w którym właśnie się znajdujemy. Jest to zrozumiałe, gdyż w ten sposób nasze mózgi procesują wydarzenia, które obserwujemy. Być może jednak prawda o czasie wygląda zupełnie inaczej. Według zwolenników blokowej teorii wszechświata punkt zwany teraźniejszością nie jest w żaden sposób oddzielony od punktów, które nazywamy przeszłością czy przyszłością, a wszystkie trzy definiowane przez nas plany czasowe współistnieją w jednym momencie. Oznacza to, że jesteśmy rozciągnięci w czasie tak samo jak w przestrzeni, a wszystkie wydarzenia, które obserwujemy, wydarzają się jednocześnie. Czy tak właśnie wygląda prawda? Tego nie wiem, ale warto się nad tym zastanowić. Minie jeszcze dużo hmm, czasu, nim w pełni zrozumiemy jego naturę i będziemy w stanie odpowiedzieć na pytanie, czy czas jest tak naprawdę zaledwie złudzeniem.
Na ten moment zostawiam Was z tym pytaniem samych i zachęcam do dalszego zgłębiania tego tematu. A jeżeli macie jeszcze trochę wolnego czasu, to serdecznie zapraszam Was do obejrzenia mojego poprzedniego filozoficznego materiału, w którym omawiam paradoks Fermiego i zastanawiam się nad prawdopodobieństwem istnienia pozaziemskich cywilizacji. Jeśli odcinek się spodobał, zasubskrybujcie mój kanał i zostawcie łapkę w górę. Wpadajcie też na moje social media oraz udostępniajcie moje materiały, by trafiały one do jak największej ilości widzów. Trzymajcie się i do następnego. Cześć!